Witam was wszystkich, tu vronek z kolejnym odcinkiem Areny Hearthstone'owej. 2 do 1 jak na razie jest. Ja już odpaliłem, niech tu szuka przeciwnika, natomiast słuchajcie, chciałbym powiedzieć parę słów o nadchodzącym, zbliżającym się dodatku. Otóż wiadomo, że pojawi się on w grudniu. Zastanawiałem się w ogóle, czy nie nakręcić osobnego filmu o tym, ale tak naprawdę jest na razie na tyle mało danych, że nie widzę sensu. Oczywiście w momencie, w którym zostanie wypuszczony, wszystkiego się ode mnie dowiecie, to nie musicie się bać. Natomiast tak jak mówię, no, na ten moment te przecieki to właśnie, to są przecieki po prostu, więc no, informacje jeszcze niby nie są pewne, karty ujawnione, ale nie wszystkie i tak dalej, ale powiem wam, że na pewno oj, będzie się działo. No a teraz skupmy się na aktualnej rozgrywce. Moim przeciwnikiem jest Rexar, zaczynam jako drugi, co sprawia, że taka ręka startowa myślę, że ma całkiem sens. Myślę, że ma sens, dlatego że tak na dobrą sprawę mam coś na każdą rundę, no nie oczywiście na pierwsze dwie niby spele, ale no właśnie, to też może okazać się dobre, ponieważ jestem jako drugi, więc ten kosior tak jakby, no wiecie, mogę go użyć od razu na starcie, a tak naprawdę może się okazać, że będzie na czym. Jeśli nie, no to trudno. Zobaczmy, o! Grabarz, och mein Gott, to akurat niedobrze, że grabarz się pojawił. Ja, nie lubię tego pana. Ale, oj, pędzący kodo się nie przyda. Czy ja mam jakiś pomysł, co by tu zrobić? Mam pomysł. Ja zrobię sobie tak i skojnuję się w broń. Pojadę go za jeden w grabarza właśnie. Hop. No cóż, w najgorszym wypadku będzie trzeba jeszcze raz dołożyć, czyli kosior i jeszcze raz hit z broni. No, ale już trudno. Zobaczmy. Nie, prastary obserwator, więc w sumie spoko. Dobra, to ja go zabiję z ręki. Co będę marnował? Co będę marnował kosiora? Kosior się może przydać za chwilę, no, w czwartej rundzie, żebym na przykład wrzucił sobie właśnie kosior plus wypatroszenie, jeżeli on, nie wiem, wyciszy go albo da mu taunta. Trzeba będzie sobie jakoś poradzić. Natomiast, kurczę, troszkę brakuje mi stronników jakichś. Ale dobra, nie... O, flara. A, no tak. W sumie nie ma sensu tego trzymać na ręce, tak na dobrą sprawę. O właśnie, tego się cholera jasna obawiałem. Oj, niedobrze, niedobrze, bo nie mam nic teraz na tą trzecią rundę. Sprint nie jest na pewno na trzecią rundę. Dobra, to ja wrzucam w takim razie kapłankę straceńczego słońca. No niestety tak na sucho zabijam mu tą łajzę małą, no i za rundę już nie będzie tego gałgana dużego. Także tego się nie musicie tym się nie musicie martwić. Natomiast gorzej, że nie ma też już prawie połowy moich punktów życia, a dopiero czwarta runda jest. Aj, ładnie mu przyszła ta sowa, cholera jasna, niedobrze.
Nie no, nie, jakoś coś się wymyśli, no myślę, tu kart na ręce mam sporo i to takich całkiem przyjemnych, więc jakoś to będzie. Jeżeli tylko mój przeciwnik w ogóle zacznie od zaatakowania mojej, właśnie skasuje mnie tą kapłankę. Nie, jedzie prosto we mnie, dobra. No to dokładnie połowy punktów życia nie mam. No więc ja sobie zacznę od kosiora. Hop. Co mi tam przyszło nawałnica ostrzy? Nie, to za chwilę. I wypatroszę mu tą cholerę w pigułę, niech ginie. A ja jadę w przeciwnika. Powstrzymam się na razie od ataków. Na wszelki wypadek nawałnica ostrzy tutaj będzie czekała. Wolę tak to zrobić, żeby jakby co móc tu jeszcze jakoś tak się czymś innym rozegrać. Widzę, że gość ostro ciśnie we mnie. I powoli, znaczy powoli, no to ma sens, bo ja już mam mało punktów życia, a prawda on o tym nie wie, ale nie mam nic, żeby mu w jakiś sposób zagrozić. Beztwarzowy nie, beztwarzowy się nie przyda. Ja wrzucę za to Tazdingo i jadę w przeciwnika za kolejne 3. Generalnie chodzi o to, że tak, on nie miał co zrobić. Może teraz coś znajdzie takiego, co mu się przyda. O, władca areny na ten przykład. I koniec rundy? Koniec rundy, dobra. O. Huh. 6 many. Mogę zdradą w tego capa kliknąć. Potem mu dobić władca areny i zostanie mi 4 many. Dobra, tak zrobimy. Zdrada na tego pana. Następnie dobijam władcę areny. Hop. Dorzucę sobie jeszcze Yetiego i skasuję mu tego skubańca małego. Koniec rundy. Jest ok. Sprint w siódmej rundzie. Nie wiem, czego użyję, ponieważ jest to dość drogie zaklęcie, ale to tak naprawdę zależy od tego, co zrobi przeciwnik. Nie wiem, czy widzieliście właśnie w tym dodatku nowym będzie taka wesoła karta, która kosztuje mniej za każdą... Oho. Pieseły. Kosztuje mniej za każdą kartę, którą przeciwnik ma w ręce. Och, goddammit. Okej, plus jest taki, że ja sobie mogę powielić tą jego hienę przed śmiercią. Cholera, braknie mi jeden many. No i niedobrze, bardzo niedobrze się dzieje. Dobra, ja sobie mogę skopiować tą jego hienę. Hop, następnie mu ją zabić. Ja mam jeszcze 2 punkty many. Dobra, pojadę go prosto we wry i zrobię sobie nową broń. No nie mam niestety w tym momencie innej opcji. Gorzej, że ten nożownik tu jest, no ale nic na to nie poradzę. Mam tutaj agenta WW, ale nie miałem many, żeby go użyć. To jest takie smutne. Mam za to hienę, a on ma mało kart w ręku, więc... Hop, o. To już mogę nie mieć hieny za chwilę.
O, skubane korsarzem krwawych żagli.
Parcie w górę!
Protektorka Słonecznej Furii. Pewny strzał. I jedzie we mnie, tak jest. 6 punktów życia mi zostało, ok. W takim razie muszę to zrobić tak. Po pierwsze skasować mu korsarza krwawych żagli. Hop. Następnie wrzucę pędzącego Kodo. I mam nadzieję, że skasuję mu tą cholerę. Tu, tu, Kodo, tu. A, dziękuję. Po to, żeby na końcu agentem WW zabić mu nożownika. 6 punktów życia, to znaczy, że mam przedostatnią rundę.
No to do roboty.
No i jadę prosto w przeciwnika. Hop. Broń sobie wykończę. On jedną kartę dostał, więc tak naprawdę top dekuje w tym momencie. Mam nadzieję, że będzie to dobre dla mnie. Bez kurwa jaj. I wjeżdża we mnie. No świetnie, po prostu została mi ostatnia runda i nie ma bata, żebym to teraz wygrał. Ponieważ rozpizgał mi wszystko. No do kurwy nędzy, jak tak można w ogóle? Dobrze, ja sobie dobiorę jedną kartę. No, wypatroszenie, ale to i tak niczego nie zmieni. Miałem 3, 9, 12 obrażeń by było, plus 4. Daje mi to 16 obrażeń. I tak bym go nie zabił, do chuja pana. No nic. Tylko tyle mogę zrobić, niestety. Jebany kutazwis. Aj, za dobrze mu to poszło. No, kończę już. Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba.
Dobre zagranie.
P, p, p. Do chuja pana, czemu tak kurwa do dupy się zaczyna? I 2-2, no i w pizdu. No nic, tak czy inaczej, no właśnie, strasznie śmieszne są te karty i tak jak już mówiłem, oni dość luźno podeszli do tego dodatku, w sensie zrobili karty, zrobili je fajne, grywalne, myślę, że będzie sporo nerfów po drodze, ponieważ niektóre z nich są dzikie, jak na przykład stwór mający Mega Wind Fury, czyli 4 ataki w rundę, także to będzie gruba sprawa. Natomiast, no cóż, no jest to śmieszna karta i jest mnóstwo, mnóstwo losowości w tym dodatku. Okej, teraz mamy Guldana jako przeciwnika, a ja dostałem dwa wypatroszenia i ryzykancką rakieterkę do ręki. Jedno wypatroszenie zostawię, natomiast drugie i ryzykancką na razie wyrzucę. O, no i już troszkę lepiej baśniowy smok to jak znalazł na drugą rundę. No. Prawda, na pierwszą nic nie mam, ale to trudno. Trzeba jakoś to przeboleć. Jest Tazdingo jeszcze, także spoko.
I mój ruch. Dobra, to ja sobie zacznę od właśnie baśniowego smoka w drugiej rundzie, ze względu na to, że jest on nietargetowalny, tak, spelami, więc niech sobie będzie. Przeciwnik dobiera kartę. Okej, co ja zrobię zatrzymany? Pewnie wrzucę bagiennego raptorka, no bo co? Strzelca z żelaznej kuźni? Nie, zostawię go ten jeden punkt obrażeń, coś tam może namieszać. Co prawda bardziej by mi się wpasował w manę, prawda? Ale już trudno. Także jest sobie bagienny raptor i smoczek. Co zrobi przeciwnik? Ile on już 9 kart w łapie. O, skubany. Jest coin i uwaga, za coinem, za coinem, za coinem wchodzi nam na stół żółwior szczękogryz. Padumc. I Soulfire w raptorka. Tak jest. Nie do końca to ogarnąłem, ale dobrze, to jest jego tam jakiś Uber Proplay. Ja sobie wrzucę Tazdingo i jadę za trójkę we wryj. W sumie mógłby go stauntować na przykład, nie? I byłoby to jakoś tam ciężkie do zabicia, ale nie. Przeciwnik pociskiem cienia w mojego Tazdingo, a następnie go tym właśnie swoim... A, śmiertelnym wirem. Ja pitole. No i żegnamy się też z moim małym baśniowym smokiem. Beztwarzowy. Beztwarzowy się teraz nie przyda. Dobra, to ja strzelcem z żelaznej kuźni pizgnę prosto w przeciwnika, po to, żeby potem 4 punkty obrażeń zadać mu wypatroszeniem prosto w pozostałego na stole żółwiora szczękogryza. No i mam strzelca z żelaznej kuźni 2-2. Taki pizdek, nie? <laughs> Taka bida trochę, ale jest, no. Ale jest, więc w sumie spoko. O, chyba już niedługo, nie? Jego strzelec z żelaznej kuźni. Och mein Gott, ktoś też to wybrał. I elfia łuczniczka, fuck! Co tu się dzieje w ogóle? I jeszcze zombiak. Ja pitole, jak on się zrzucił ze wszystkiego. Yeti, tak? No dobra. Yeti w sumie się wpasuje tutaj. Jest Yeti. Następnie ja dorabiam sobie sztyleciki i biję mu tą jego elfią łuczniczkę. <laughs> O, bez kitu. Nie myślałem, że ktoś też weźmie tego strzelca, chociaż czasem, no cóż, nie ma wyboru, że tak powiem. Nie no, zawsze jeden obrażeń, tak? Także to można sobie wycelować, co tam potrzeba, więc to jest w sumie spoko. Kabum. I co teraz?
Tak sobie myślę.
Kurde, już 6 rund, a ja dopiero 9 punktów życia mu zjechałem. To jest troszkę niefajne. Ostrze skrytobójcy mam w ręku. Mam w ręku też agenta WW.
Ach. Przeciwnik zabija sobie swojego Yetiego na moim zombie. Jeszcze tak samo. Oż skurwysyn. Jakie tu dzikie proplace'y wchodzą. Zdrada. Czy opłaca mi się beztwarzowego zrobić? Bo zdrada nie. Dobra, zrobię sobie beztwarzowego, skopiuję mu tego Infernala. Pojadę go za jeden i zrobię sobie nowy sztylecik. Troszkę dla picu, bo mam zamiar, oczywiście zobaczymy, może jednak się nie uda i wtedy sztylecik nie będzie tylko dla picu, ale mam zamiar ostrze skrytobójcy użyć. O kurde, właśnie zobaczyłem, że patrzcie, tutaj, tu, jest taki malutki, o, aha, to jednak błąd był. Bo został taki malutki krzyżyk z jedynką, ile mam ataku na broni, a normalnie nigdy go nie było wcześniej, ale to coś się przywiesiło.
Podaj mi klucz łukowy.
Gnomka wynalazca i moc krwi. Wrzuć coś z tej strony. Nie, przerażające infernale, widzę, oba umierają. Trochę to dziwne, ale co ja mogę? Dobra, więc ostrze skrytobójcy jednak wchodzi na stół, agent WW. No i potem mój bohater atakują agent WW ze swojej umiejętności, ja z łapy atakuję mu tą gnomkę wynalazca, aby jej nie było. No i jazda, no. Za chwilkę trzeba będzie chyba dobrać sprintem karty, bo to już czas najwyższy, kończą się powoli, więc dobrze, że przybył. Przeciwnik znów life tapuje. Naprawdę zadał sobie chyba tyle samo obrażeń, co ja jemu, tak mniej więcej, nie? Troszkę musi być demotywujące, no ale kart w ręku jednak ma sporo. Tyle tylko, że 13 już zostało do dobrania. Jest ta z Dingo. I dołoży coś jeszcze? Nie, nie dołoży nic więcej. Więc ja zacznę, tak jak mówiłem, od sprintu i może akurat przyjdzie coś, co mi jest potrzebne. O, na przykład zabójcza trucizna, idealnie. Tak naprawdę idealnie zabójcza trucizna plus majtek z południowych mórz. No po prostu rewelacyjny draw. Ponieważ ja kasuję mu Tazdingo, a potem wjeżdżam w niego za piąteczkę. No rewelacja, w sumie tak naprawdę wyszło świetnie. Wyszło świetnie, a poza tym w ręku już mam cały plan działania. Popatrzcie, jeżeli przeciwnik nie zrobi nic takiego szczególnego, mam tu Yetiego, mam lazurowego smokowca, w razie czego mogę dobrać gnomką wynalazcą kartę, a jeżeli by się zrzucił z paru stworków i byłoby to w jakiś sposób tam niewygodne, no to jest zdrada, której można użyć i jakoś sprytnie wybrnąć z sytuacji. Plus broń, która ma 5 punktów ataku, więc tak naprawdę w następnej rundzie, jeżeli przeciwnik nie wrzuci taunta i nie pozabija mi tu nic i tak dalej, no to ja wygrałem. No ale nie uprzedzajmy faktów, na razie skupmy się na tym, co się tutaj w ogóle dzieje. Oczywiście ma szansę wciąż wybrnąć z tego, co prawda raczej nie zabić mnie w tej jednej rundzie, kto tam wie, ale chyba nie da rady. Leroy plus 3 razy Power Overwhelming, 12 plus 6, 18, no to wciąż za mało. Musiałby mieć jeszcze do tego <laughs> dwa Soulfire'y w ręce, no ale to jest kombo wymagające 5 kart i raczej mało prawdopodobne już tym bardziej na arenie, tak? No ale wszystko się tu może zdarzyć, więc może no.
Się zastanawia, widzę, nie ma takiego kombosa, bo już by go wrzucił i nie rozjechał. Natomiast, no cóż, life tap? Czy ja wiem? Widzę, że on się tam zastanawia, także jest panika taka, nie? Jest władca areny, o. I ognisty olbrzym. I to był błąd, mój przeciwniku. To był bardzo duży błąd. Zaraz się przekonasz, gdyby wrzucił samego władcę areny, miałby jeszcze jedną rundę. Prawdopodobnie. I wyrocznia światło ciemnych. Zła kolejność, towarzyszu, bardzo zła kolejność. Dałeś mi tak naprawdę zwycięstwo do ręki. Serio, no bo w tym momencie hop, zdrada. Ryzykancka rakieterka, którą sam mi dał. Wypatroszenie. Hop. Więc wiecie. Ryzykancka rakieterka, Agent SI. Parę błędów, drogi przeciwniku, popełniłeś i tak naprawdę kosztowały cię one zwycięstwo. Tak to dopiero za rundę bym go mógł zabić. No ale wiecie, no każdy się może pomylić, taka jest prawda, więc akurat w tym wypadku dobrze, że poszło na przeciwnika. Ja tu jeszcze quest mi się robi, także wybornie. No i trzeci, ostatni mecz na dziś. Oby był zwycięski, bo spore nadzieje pokładałem w tym deku. Ale właśnie to jest piękno areny, tak na dobrą sprawę. Ja już staram się jak najmniej wkurzać, bo zauważyłem, że szkoda nerwów. A po prostu, no, ktoś może mieć troszkę więcej szczęścia, ja gdzieś głupi błąd zrobię, palnę, no trudno, no wiecie. Tak naprawdę jestem tylko człowiekiem, jak my wszyscy, więc błąd popełnić mogę. O, a, jest, przyszły jednak karty. Dobra. I co tu mamy? No bardzo fajne karty, jednak niestety nie na ten etap gry, w związku z czym Lazurowy Smokowiec, Ogr z Głazograbych i Taz Dingo na razie znikają. Wypatroszenie zostawię. Tak lubię mieć jedno w ręce w zapasie, jakby co. Natomiast o, i już jest fajnie, już jest całkiem fajnie, ponieważ jest Majtek z Południowych Mórz, w razie czego, miejmy nadzieję, że przeciwnik nic nie wyczaruje. Jest Kapłanka Straceńczego Słońca, która z Coinem w następnej rundzie jak najbardziej będzie współgrać, więc generalnie jest plan. Jest plan, dobra. Więc tak jak mówiłem, Majtek z Południowych Mórz, a na stół, jaką ma apaszkę fachową. Patrzcie, jaką czerwoną, jakiś zbir z niego, taki rzezimieszek, bym rzekł wręcz. No i jest okej.
Jeden strzał.
O, no, cały misterny plan w pizdu, nie? Elfia łuczniczka. God damn it. Więc teraz ja ją zwyczajnie po prostu wezmę i pojadę. Nie, za jeden, koniec rundy, no trudno. Niestety First Blood należy do przeciwnika. Ale no, to jeszcze nic nie znaczy.
O, golem zbożowy natomiast już troszkę gorzej, to jest jednak mega fajna karta. Co ja tu mam? Misia mam z prowokacją. O, miś z prowokacją, spoko. I zostawię sobie broń, ponieważ nie będę musiał marnować tych 2 punktów many i jeżeli mu zabiję tego golema, no to będę mógł potem dobić mu go właśnie z ręki, nie przejmując się niczym za bardzo stratą jakiejś jednostki czy coś, więc niech tak właśnie pozostanie.
Musimy oczyścić stronę.
Kapłanka Straceńczego Słońca już troszkę popsuła mi mój szatański plan, ponieważ zabiję jego golem dzięki temu mojego misia. No i troszkę niefajnie to wyszło. I co ja teraz pocznę? Za 4 many. O, nawałnica ostrzy przyszła. I to jest ciekawe rozwiązanie, powiem wam. Jeżeli zacznę od nawałnicy za 2 many i potem mogę za kolejne 2 zrobić sobie nowy sztylecik, którym... Dobra, tak robimy. Hop, nawałnica ostrzy. Kasuję obydwóch. A ja robię sobie nowy sztylecik, którym morduję mu kapłankę Straceńczego Słońca. No i tyle. Niestety troszkę obiłem sobie ryło, ale przynajmniej jakoś myślę wyszedłem z opresji. A za 5 many mogę na przykład pędzącego kodo wrzucić i tyle, jeśli chodzi o jego golema, nawet bez straty punktów życia wtedy.
<laughs> Chyba sobie jaja robi.
O żeż w pizdu. No to mnie teraz cholera jasna wziął z zaskoczenia. No nic, dobra, tak czy inaczej plan obowiązuje nadal. Także jest, chyba sobie jaja robisz na stole. I muszę go jakoś wymyślić, jak jebańca zabić. Nie? I to może być wyzwanie. Znaczy, w sumie nie, bo mam tu kapłankę i wypatroszenie, więc jakoś sobie poradzę. Nie mam już many, więc koń zostaje na razie. No nic, to pojadę go we wryj, ale za 7 biorę po pysku, coś czuję tak siarczyście. Chyba że przeciwnik zdecyduje się na zamordowanie Kodo, co byłoby jak najbardziej dobrą opcją, słuszną. <coughs> Zobaczcie. Dla mnie.
Chodź tu i walcz,
On grubiańskim sierżantem, 9 punktów życia i dorzuca jeszcze sekret. Oście wpis. Gwiazd za 9, to się nigdy nie kończy dobrze. Okej. Okej. Dobra, zacznę od spróbowania. Muszę wymyślić plan, jak to zrobić, żeby mu pojechać tą cholerę. Plum, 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 plum. W razie czego 4 obrażeń, 5 obrażeń. Tak. 5 obrażeń, a on ma 6 punktów życia, no to trzeba będzie skojnować w broń i wziąć jeszcze siódemkę na klatę. Ale może się uda, uwaga. Okej, udało się. Udało się, ponieważ teraz ja wpadnę strzelcem z żelaznej kuźni, zabiję knypka, jakby się miał odrodzić. A właśnie. Oj, goddammit, pomsta! Sprawia, że ma 5 punktów. No i cały misterny plan znów zaś w pizdu. Hop, wypatroszenie wpada w niego.
Coin. No i muszę, niestety muszę wziąć to na klatę i zostać na 5 punktach życia. Ja pierniczę. Więc niedobrze, bardzo niedobrze. 5 punktów życia to jest stanowczo za mało. No i trzeba będzie ostro kombinować i ostro się nagimnastykować, żeby wyjść tutaj z tego jakoś tak obronną ręką. No nic, dobra. Nie uprzedzajmy faktów po raz kolejny. Może jakoś się uda. Nie, ognisty ogar od przeciwnika. Ja pitole. Jest kosior. Dobra. Moment. Kosior. Braknie mi jednego punktu obrażeń, ale jest kosior. Zobaczmy. Co wyciągnie mi kosior stali? Hop, ryzykancką rakieterkę. Mhm. Dobra. No, to przegrałem generalnie, ponieważ nie mam jak mu zabić tego ogara w tym momencie. Jakby ona przyszła od razu do ręki, to byłoby po problemie. A tak po prostu nie mam. Moment, nie no, mam jeszcze chwilę, niech się zastanowię. Mogę dać sobie jeden punkt ataku. Nie wystarczy, braknie jednego. Mogę sobie zrobić broń, ale to mi nic nie da, ponieważ no <laughs> i tak musiałbym z łapy kasować. Mogę dobrać kartę, ale za jeden many, ach, mogę wyciągnąć Cold Blood. To jest jedyna szansa jeszcze, tak. Uwaga. No niestety, nie przyszedł Cold Blood, w związku z czym, no nie było opcji. Na ryzykancką rakieterkę brakło mi many. Bagienny Raptor nic by nie zdziałał, więc niestety, no nie pozostaje mi nic innego jak popełnić rytualne samobójstwo i sieknąć się prosto w jego ogara. Trudno, no trudno. Miało być tak pięknie, wyszło jak zwykle, trochę jak z polską reprezentacją w piłkę nożną, chociaż oni ostatnio pokazali klasę, a u mnie bida z nędzą. Nie lubię tych takich trzyodcinkowych aren, z czego jedno to montowanie deku. To jest takie smutne trochę. I dobija mnie, i bieda. No ale zobaczmy. 35. Jeszcze pyłek dostałem, bo to jest teraz very important thing. A, dobra, pakiecik. Nie ma niestety Diany, nie pomoże mi tym razem. Więc tak biednie, ale dobra, jedziemy. Dajcie mi jakieś legendy. No, coś czego nie miałem. Tak na dobrą sprawę, zabójczy cios. No więc w sumie mogło być gorzej, tak? No nic, słuchajcie, niezmiernie mi przykro, że to już jest koniec tej areny, ale no niestety nic na to nie poradzim. Także ja zapraszam was standardowo jutro po więcej Hearthstone'a, a dziś jeszcze Darksiders. Zobaczymy, czy coś jeszcze. No i tyle chyba. No cóż, co ja będę was trzymał. <laughs> Trzymajcie się i strzała. Do jutra, hej!